Niezły widok, Nikołaju.
Kiedyś to tu była stolica, nie w Moskwie.
Stare, dobre czasy.
Hm.
Widzę dwóch przy drzwiach.
W środku jest ich więcej.
Zbliża się pojazd. Co innego.
Dobre miejsce. Jest gdzie zaparkować.
Ten w żółtym to rzeźnik.
Skurwiel z ambasady.
Nie widać gazu.
Nie ma Hadira.
Łatwy cel.
Mm, kuszące.
Ech, trzymaj się. Rzeźnik doprowadzi nas do Hadira.
Inaczej wypuszczą gaz.
A wtedy wszyscy będziemy mieć przejebane. Łap za sprzęt i bierzemy się do roboty. Czas ucieka.
Tędy.
Ile mamy czasu?
Nie więcej niż godzinę. Bierzcie za sprzęt.
Tyle mogłem załatwić na szybko. Tłumiki, amunicja, nie ma granatów błyskowych.
Dobra robota, Nick. Grzybkujący zero trzy cala.
dziesięć gramów. Twoje ulubione.
Na razie ją schowaj.
Zbiórka przy magazynie.
Dobra, sprowadź przesyłkę.
W drodze, kapitanie.
Wiem, że chcesz wyrównać rachunki z rzeźnikiem.
Dlatego zwyrodnialca nie szkoda kursy.
Przyjdzie na to czas, ale na razie potrzebujemy go żywego. Prywiet.
Dobre jutro.
Nieźle.
Znam tylko tyle.
Najpierw załatwimy strażników, żeby nie ostrzegli reszty. Potem wejdziemy tylnymi drzwiami.
To jest.
Strzelamy dopiero na mój sygnał. Spokojnie, kolego, mamy pozwolenie. Pokaż mu, Kyle. Rozwal ich, zanim ostrzegą resztę. Nerwy na wodzy, Galik. Nikolaj, trzeba zabrać śmieci z alejki.
Dobrze, że mam worki.
No, <laughs> myślisz o wszystkim. Uważaj, gdzie strzelasz. Rzeźnik musi doprowadzić nas do Hadira. Martwi nic nam nie powie.
Nadszedł czas na odwet. Dziś to oni poznają, co to ból i cierpienie. Szczególne podziękowania należą się naszemu nowemu żołnierzowi. Jego determinacja daje nam
Nowy żołnierz.
Hadir!
wiele dobrego. Jeśli wilk żyje, na pewno będzie z was dumny. Jeśli zginął, przekażemy jego nauki nieproszonym gościom, którzy wtrącili się w nasze sprawy.
Strzelaj, Kyle. Tylko czysto.
Tej nocy cały... Na końcu pokoju!
Rzeźnik ucieka!
Zabić ich!
Czysto!
Czysto!
Za nim! Goń go albo go zgubimy!
Zatrzymajcie ich! Zabijcie ich!
Przebij się! Osłaniaj się!
Koniec imprezy, panowie!
Nie daj mu uciec! Zdejmij go!
Zdjęty! Drzwi na ulicę są otwarte! Ja pierdolę!
Nikolaj, cel porusza się na północ! Przygotuj się do przechwycenia!
Śledzę.
Jak?
Po huku strzału.
Zostań w pobliżu! Bez odbioru! Idź za nim, pójdę flanką, żeby go przechwycić!
Dostanę cię, skurwielu! Słyszysz mnie? Zginął przez ciebie!
Sierżancie?
Jestem cały, ser! Cel w ruchu, przy rzece!
Rzeźnik ucieka przez most, sierżancie! Kontakt! Pojazd z lewej! Kurwa, mają R P G! Rozwalić je!
R P G zdjęte!
Pośpiesz się! Jest w pułapce! Tam! Tuż za płotem! Ich cel ucieka przez kawiarnię na południu! W pobliżu rzeki! Gdzie jesteś?
W drodze, kapitanie.
Trzymaj się blisko, Garik! Nie zgub go! Uważaj na posiłki!
Skąd oni się biorą do cholery?
Uwaga!
Ucieka nam!
Znajdź jakieś miejsce!
Nie zgub go! Biegnie w kierunku rzeki! Nikolaj!
Mamy go!
Ciężko się biega ze wstrząsem mózgu, co?
To tylko zadrapanie do furgonetki.
Traćcie swoje imiona! Żeby wasze głowy mogły trafić do waszych rodzin!
Pierdol się.
A, mamy mały problem.
Jak to?
Silnik trochę mi się ławi.
To go kurwa poprę! Dzwonię na ognia! Policja tu jest!
Haha, zuch dziewczyna.
Gaz do dechy!
Gdzie jest gaz? W twojej ruskiej dupie. To na nic, żałosny skurwysynu. No dalej, kapitanie. Stać cię na więcej. Myślisz, że cię nie pamiętam, Angolu? Ani ciebie, sierżancie?
Hej, ogarnij się, sierżancie!
O jebany tchórz! Musimy złamać tego kundla, kapitanie.
Zaraz to zrobimy. Nikolaj, gdzie przesyłka?
Właśnie dojeżdża, kapitanie.
Okej. Pójdź do Nikolaja, odbierz przesyłkę i przynieś ją do mnie. No już.
Sierżancie Garrick, z tyłu mam przesyłkę.
Co to?
Serum prawdy.
Wypuść nas, błagam! My nic nie wiemy.
To nasza karta przetargowa. W negocjacjach. Być może rzeźnik zmięknie, jak ich zobaczy.
Mamo, co się dzieje? Cii, cii, cii. Będzie dobrze, będzie dobrze, synku. Wszystko dobrze, mały. Za chwilę. Proszę, nie róbcie krzywdy mojemu synowi. Zrobimy, co powiecie.
Boję się, mamo.
Nie bój się. Jesteś moim małym zuchem. Gdzie nas zabierasz?
Gdzie idziemy, mamo?
Porozmawiamy z paroma panami, a potem pójdziemy do domu. To, co robisz, jest okropne. Jesteśmy niewinni. Chcę wiedzieć, dlaczego nas tu zabrano.
Nie musisz tego robić. Zostajesz czy nie?
Wchodzę w to, sir.
Dobrze. Przekaż ich Jägerowi.
Nie, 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 proszę!
Rusza. Amon!
Tata!
Nie waż się ich tknąć, sukinsynu!
Miało być bez skrupułów? To jest.
Patrz, co narobiłeś! Porwali twojego syna, twoje dziecko!
Sierżant nie ma problemu z krzywdzeniem dzieci, prawda, Kyle?
Żadnego.
Zamknij się!
Co ty zrobiłeś? Mówiłeś, że nas w to nie wciągniesz!
Czas na mnie, kapitanie.
Możesz iść. Ruchy, sierżancie.
Co chcecie z nami zrobić?
Nie. Hej, hej, hej! Hej, nie! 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 Hej, hej! Przestań! Przestań! On, oni nie mają z tym nic wspólnego! Przestań! Hej, hej, hej!
Błagam, błagam, nie!
Spójrz na mnie! Przestań! Przestań! Nie robię krzywdy! Oni o niczym nie wiedzą!
Powiedz to chłopcu z ambasady.
Okej, okej, nie, błagam! Zostawcie ich w spokoju, błagam. Zostawcie ich, oni wam nic nie powiedzą.
Chcemy Hadira i gaz. Gdzie są?
Niczego już nie zmienicie. Nikt ani nic nie zatrzyma biegu wydarzeń. Tak. Dobrze.
Sam odciągnąłeś kurek, sierżancie. Spokojnie, nie pozwoliłbym sierżantowi wymachiwać naładowaną bronią wewnątrz budynku. Chyba że nie miałby wyjścia. No. Masz ostatnią szansę. Gdzie gaz?
Pierdolcie się.
Załaduj, sierżancie.
Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj! Zostaw! Słuchaj! Dobra, dobra, słuchaj, słuchaj! Teatr karetka. Nie, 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 mówię prawdę, przyrzekam!
Kłamie.
Tam schowaliśmy gaz, teatr karetka, przyrzekam.
Gdzie jest Hadir?
Nasza świeża krew? Już go nie powstrzymacie. Idź, sierżancie. Uratuj cholernych Rosjan. Generał Barkow będzie już martwy.
Hadir, chcę dopaść Barkowa. Już nie jest nam potrzebny. Zaraz ruszamy!
Zrób to. Rosjanie pójdą na wojnę z Zachodem i opuszczą naszą ojczyznę. Idź, sierżancie. Powiedziałem wam wszystko, sierżancie. Zróbcie ze mną, co chcecie.
Gaz jest w teatrze karetka. Zabezpiecz go i zgłoś dowództwu. Wiesz, co robić.
Tak jest. Wóz jest wasz. Wyjedziecie nim z miasta.
Hadir jest u Barkowa. Długo nie pożyje.
A wtedy rozpęta się wojna.
Nie, jeśli zdążymy na czas. Garik, siadaj, osłaniaj nas.
To jest.
Istnieje cienka linia między dobrem a złem.
Dwa, jeden, wchodzimy!
Cicho!
Федеральная полиция! Всем стоять, не двигаться!
Контактов нет. Вижу химикаты. Внимание всем! Заложники в безопасности. Химикаты целы. Мясник здесь!
Принято. Расчеты химзащиты уже в пути. Город может спать спокойно.
Hej. Punkt kontrolny.
Czyj?
A co za różnica?
Droga zablokowana. Jaki jest plan?
Szok i przerażenie.
Co jeśli się nie ruszą?
Jak to co? Rozpęta się piekło.
Trzy sekundy.
Mamy dość czasu.
Och ty kurwa, kapitanie.
Nikolai nas uratował.
A jak ruszą za nami?
Nie zrobią tego.
Szefie, co my tu do cholery robimy?
Sprzątamy bałagan.
A kobiety i dzieci?
To nasza gwarancja.
To zakładnicy.
Jeśli nie możesz grać czysto, musisz się ubrudzić, Kyle. Tak to działa.
Gdzie postawimy granice, ser?
Dokładnie tam, gdzie jest ci potrzebna, sierżancie. Koniec końców ktoś musi przerazić przeciwnika. Świat zostaje czysty, a my się brudzimy. To nasza misja. Jeśli masz wątpliwości, mogę to zrobić sam. Hmm?
Nie, ser. Nie mam żadnych.
Dobrze. Dorwijmy Hadira, zanim zabije Barkowa.